Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
21 października 2025 roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie kochani, słuchacie programu Cuda Każdego Dnia na falach Christian Culture. Dziś dotykamy bolesnego, ale ważnego tematu. Kiedy Bóg odpowiada inaczej? Jeden z kaznodziejów powiedział, niewiele rzeczy wystawia naszą wiarę w Boga na próbę tak mocno, jak modlitwa bez odpowiedzi. Masz takie doświadczenie? Gorliwie prosisz o nawrócenie bliskiego, zdrowie, pracę, a Bóg milczy lub odpowiada nie tak, jak chcesz? Sprawy pogarszają się. Gotowi na nadzieję, która rozproszy wątpliwości? Zostańcie z nami.
Doświadczyliśmy tego niedawno w naszej rodzinie. Trudne chwile, których nie oczekiwaliśmy. Modliliśmy się z wiarą i ufnością, a jednak, Boże, nie tak miało być. Pojawiły się pytania, czy zrobiliśmy wszystko? Czy czegoś nie zaniedbaliśmy? A może gdyby diabeł czai się w takich chwilach słabości i podsuwa kłamstwa. Bóg jest okrutny, nie można mu ufać. Twoja wiara jest za słaba. Bóg cię nie kocha, nie słucha, bo nie zasłużyłeś. Łatwo w to wpaść. Poczucie winy, wątpliwość w Bożą dobroć. Emocje zaciemniają obraz Jego wszechmocy, wierności i miłości.
Ale Jezus zapewnia nas w Ewangelii według Mateusza w rozdziale 7, w wersetach od 9 do 11: Czy dziecko, gdy prosi ojca o chleb, dostanie kamień? Czy kiedy prosi o rybę, dostanie jadowitego węża? Jeśli więc wy, grzeszni ludzie, dajecie swym dzieciom to, co dobre, tym bardziej wasz Ojciec w niebie da to, co najlepsze tym, którzy go proszą. Uchwyć się tej obietnicy. Bóg wie, czego naprawdę potrzebujesz. On cię kocha najmocniej na świecie. Nie wątp w Jego dobroć.
Kliknij subskrybuj i wyślij ten odcinek komuś, kto czeka na odpowiedź Boga. Niech usłyszy o Jego miłości.
Chcesz codziennych inspiracji na modlitwę w oczekiwaniu? Wyślij SMS CUDA na 697 473 741 całkowicie za darmo.
Wyzwanie na dziś. Przypomnij sobie chwilę, gdy Bóg odpowiedział inaczej, ale lepiej. Napisz w komentarzu: Ufam Bożej dobroci i podziel się, jak On działa w Twoim życiu. Jeśli to porusza Twoje serce, pomódlmy się razem.
Panie Boże, dziękuję, że jesteś dobry, że Twoja wierność i łaska trwają na wieki.
Pomóż mi, by ta pewność Ciebie była we mnie zawsze, pomimo trudności. Daj mi siłę, by nie wątpić w Twoją miłość. W imieniu Jezusa. Amen.
Jeśli ta modlitwa Cię poruszyła, kliknij lubię to i udostępnij ten odcinek.
Amen. Bóg odpowiada zawsze z miłością, nawet gdy inaczej. Stój mocno w ufności, bo cuda dzieją się każdego dnia, nawet w ciszy.
Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek o Bożej transformacji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Udostępnij, kliknij dzwoneczek i bądź częścią społeczności, gdzie wiara triumfuje nad wątpliwościami. Niech Bóg Cię błogosławi.
Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej rewolucji miłości. Opracował Andrzej Till i Bogusia Król. Adaptacja audio-wideo Cezary Rogowski. Dziękuję, że jesteś.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Krocz po wodzie.
O dziecko, podejdź tu bliżej, wejdź w fale, nie bój się. Nie myśl już o tym, co było, niech moje słowo prowadzi cię.
Krocz po wodzie, krocz po wodzie, krocz po wodzie.
O dziecko, krocz po wodzie, nie przejmuj się.
Krocz po wodzie, krocz po wodzie, krocz po wodzie.
Krocz po wodzie.
Kiedy toniesz w nocy, ja trzymam cię w dłoniach.
Zaufaj, a ujrzysz światło na wodzie.
Krocz po wodzie. Krocz po wodzie.
Krocz po wodzie.
Krocz po wodzie. Krocz po wodzie. Krocz po wodzie. Krocz po wodzie. Krocz po wodzie.
Krocz po wodzie. Krocz po wodzie. Krocz po wodzie. Krocz po wodzie. O, krocz po wodzie.